Hej widzowie, a dzisiaj nowy odcinek. Dzisiaj nowy odcinek będzie taki luźny. Dzisiaj pokażę wam cały gameplay całego nowego sezonu. I sobie dwie rundeczki sobie pogramy. A wy zostawcie łapkę w górę i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale Kaj, KajtekGRA. A patrzcie, ja wchodzę do lobby i zobaczcie. ósmego listopada podążaj za motylem. Małe skrzydła, które potrafią zni- zniekształcić rzeczywistość. Zaloguj się do O G ósmego listopada przed y, dwudziestą czasu polskiego, aby doświadczyć z- zakrzywiające... Mm, czyli jakiś mini event się nam szykuje, więc... Ohoho, ciekawe jaki będzie, więc... Mnie już wczytuję i właśnie gramy sobie dwie takie luźne giereczki. Po prostu nie miałem w ogóle pomysłu, co dzisiaj nagrać, więc dzisiaj takie dwie luźne giereczki gameplay. Więc już nas wczytuję. Już, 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 już. Mamy oczywiście naszego pieska cudownego, chodź tu. O, widzicie? I możemy go sobie pogłaszczyć, pogłaskać. Chodź tu. E. Widzicie, jest taka animacja. Jest bardzo fajnie, że są te nowe zwierzaczki. Więc sobie już czekamy. Mi się najbardziej podoba to The Battle Royale. To ten wstęp jest śmieszny. A pokażę wam ciekawostkę, której chyba nie wiecie. Patrzcie. Jesteśmy tu. Co nie? Ja mam skrzynię. Sztucer. Chyba. Walniemy mu. Walniemy. Widzicie? I mam y, mityka. Patrzcie. Mityczna głowa. Że pierwsze obrażenie w głowę, nic w ogóle nie czujemy. Yy. Mi się podoba to w tym sezonie. Możemy tak przeskakiwać te okna. Się całe rozwalą. O! Szklane też. Świetnie. Teraz to normalnie. No.
Hoppa. U. Pyk. Bum. Dobra. Taki króciutki. Dzisiaj dwa gameplaye. O. Wylagowałem się. Hmm. O, dobra. Siema du, siema du, du, du. Hoppa. Uuu. A co tutaj się wydarzyło się? Nowa broń. Chyba dodali broń tutaj, chyba tak mi się wydaje, że nie, nie było, nie było, nie było, gość, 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 gość. Aj. Niestety pierwsza rundka nie poszła. Nie poszła zbyt dobrze. Dobra. Już zacztuję do nowej giereczki. A cie, jestem ciekaw. Jak chcę się dzisiaj postarać, żeby zdobyć wina. Cieszę jest to, że na tej mapie się mieści maksymalnie osiemdziesięciu graczy. Super. Myślałem, że to woda. <laughs> Bo podobno w każdym karnecie, tym za fałdolce, który będzie płatny, podobno mają być zwierzaki. W każdym sezonie mają być w karnecie po jednym zwierzaku.
Albo też tak może być jak z butami. Pamiętacie? Buty wchodziły do Fortnite, Fortnite'a i były tylko raz w karnecie. Skaczę. Więc ciekawie, ciekawie się nam tutaj zapowiada. O, widzę, że tutaj goście nam przylatują. Suszarki hałasują. Nie, no nie gadajcie, że nie mam żadnej skrzynki. Tryb ucieczki! Dobra, wjeżdżam. A. Upsik. Kogoś tam zniszczyłem przez przypadek. Czy to musi być gość jakiś? Ciekawe, co on sobie myśli. O, o, teraz strzeliło mi. Pa samochodziku. Uff. Uciekać, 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 uciekać. Co się dzieje? To niech się pali. Burgerki. Hi, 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 hi. Chowam tylko tą pompę, dobra. Leci. Myślałem, że coś dzwoni. Skrzyneczko, taś, taś, cip, cip. A, jeżeli chcecie, to możecie podbić film, przesuwając w, w lewo albo w prawo komentarze. Zapraszam.
Więc zapraszam was bardzo serdecznie do podbijania. U. Save, save, save. Ładne to miasteczko Springfield. A, strzela, strzela, strzela ktoś! Ła! Padłem! Pompa! Oż ty. <clears throat> To mój aim. Uuu, wygrałem! <laughs> No to co, ten odcinek po prostu był tak rozrywkowo, tak śmiesznie. Śmiesznie, że ja tak fajnie zginąłem, więc ja wracam do lobby. W sumie tyle to na dzisiaj. Przepraszam was, że taki będzie, że ten odcinek będzie taki krótki, ale już w czwartek będzie już dłuższy i lepszy. Po prostu muszę dzisiaj dużo rzeczy zrobić, więc nie miałem po prostu czasu. Więc to jest po prostu taki krótki filmik. A ja z was jeszcze raz proszę was o zostawienie łapki w górę i subika. A ja już się z wami żegnam. Pa, pa!